Kolejna zakładka, najbardziej rozbudowana, usługi. Tutaj nie będę wszystkiego omawiał po kolei. Skupimy się na moim zdaniem najważniejszych rzeczach. Mamy VRRP, prosty web filtering. Możemy konfigurować białe, czarne listy stron. Możemy blokować strony właśnie na podstawie czarnych list. Serwer czasu RS232, RS485, VPN. Tutaj warto wspomnieć, że na Teltonice możemy uruchomić kilka instancji VPN-a w różnych rolach, i jako serwer, i jako klient. Dynamic DNS, SMS Utilities to jest zarządzanie poprzez SMS-y. Możemy zrestartować urządzenie, pobrać status z portu wejścia, włączyć Wi-Fi, zarządzać VPN-em, zmienić profil, włączać, wyłączać GPS-a, hotspot. Tutaj możemy uruchomić funkcję hotspota. Możemy włączyć hotspota z autentykacją opartą o Radiusa. Możemy konfigurować landing page, czyli stronę, na którą użytkownik jest kierowany po zalogowaniu do sieci hotspot. Tło, logo, tekst, przyciski. Tutaj mamy dostęp do konsoli. Logujemy się hasłem na admina. Quality of service. Możemy tutaj ustawiać proste kolejki, ograniczać ruch dla transferu w jedną i w drugą stronę. Input, output, czyli zarządzanie wejściami, wejścia cyfrowe, wejście analogowe, przekaźnik, wejście izolowane, nieizolowane.
Tutaj możemy sczytywać stany z wejść i sterować wyjściami.